Hej, witajcie w dzisiejszym filmie. Po tytule już pewnie widzicie, że to będzie Get Ready With Me, to będzie makijaż, fryzura, zapach, paznokcie i tak dalej. Miałam dużo pytań, jak zrobić taki koczek, węzeł. To nic trudnego, pewnie większość z Was doskonale wie, jak to zrobić, ale pokażę Wam, jak ja go robię. Pokażę Wam też mój makijaż, który noszę od 3 miesięcy właściwie, odkąd już zaczęło się robić ciepło i który dla mnie idealnie się sprawdza na lato, być może Wam też przypadnie do gustu. I pokażę Wam wszystkie rzeczy, których używam od naprawdę dawna, które mi się mega sprawdziły, bardzo Wam gorąco je polecam i opowiem wszystko, co nakładam, co i jak, bo bardzo często wspominałam w filmach o tych kosmetykach, o tych rzeczach, ale nie nagrałam Wam nigdy jednego takiego całego właśnie Get Ready With Me, jednego filmu, który byłby poświęcony temu, co, jak nakładam, w jakiej kolejności i dlaczego i co lubię, co mi się sprawdziło. Więc dzisiaj zapraszam Was na taki film. Zaczynamy. Dobra, zaczniemy od tego, że umyłam włosy i wysuszyłam suszarką i tą szczotką do suszenia Tangle Teezer. I ona, jak widzicie, daje taki efekt jak po prostownicy. Te włosy są po prostu takie mega lśniące, śliskie i wyprostowane. I teraz tak, będę używać wyłącznie zwykłego Tangle Teezera do rozczesywania i tych gumek Invisibobble. To są takie przezroczyste sprężynki. I kluczem sukcesu do tej fryzury jest to, przynajmniej w przypadku kształtu mojej głowy, żeby ten koczek był jak najbliżej czoła, ale też był, wiecie, taki najmniej idealny i ja się staram najbardziej, żeby to wyglądało jak taki supełek, nie jak koczek. I zawijam tutaj dookoła i zabijam bardzo ciasno tą gumką na kilka razy. Ją można mega naciągnąć. To jest fajne, a do tego ona się tak jakby wgniata we włosy.
Później jeszcze tylko tutaj wyciągam włosy, żeby pozakrywać gumkę. Chociaż nawet jak ona prześwituje, <clears throat> przepraszam, co dzisiaj tracę głos. To mi to nie przeszkadza. Tutaj ja nie używam żadnego lakieru, już nic nie przeczesuję, właśnie chcę, żeby te włoski odstawały, żeby tu mieć jakąś objętość, żeby to nie było takie przylizane i wiecie, takie idealne, tylko taki po prostu śmieszny letni koczek. Także pewnie większość z Was wie, jak go zrobić i tak, ale były pytania, więc tadam, to jest mój koczek. Ok, teraz przejdziemy do pielęgnacji. Użyłam tak, najpierw kremu pod oczy Shiseido Benefiance. To już było jego niestety ostatnie albo prawie ostatnie użycie. Później nałożyłam serum, to jest taki koncentrat z Shiseido Ultimune Power Concentrate, też to już są jego ostatnie krople. I krem też z tej serii Benefiance Shiseido z SPF 15. I teraz tak, jeżeli chodzi o podkład, w dni letnie to ja używam tego podkładu, to jest krem BB Dr. G Brightening Balm, ja go pokazywałam wielokrotnie. On moim zdaniem, wiele dziewczyn go kocha, on się u mnie bardzo świeci, ja go używam minimalną ilość i też bardziej ze względu na to, że ma dodatkowy SPF. I nakładam dosłownie minimalną ilość tego kremu BB i będę używać takiego z tej azjatyckiej stronki a la Beauty Blendera, który wiecie na przykład czym się różnią? Tym, że on jest mega mokry, a jest malutki, one nie zwiększają objętości i też przez to moim zdaniem gorzej wchłaniają podkład, przez to, że no jak skoro nie wchłaniają wody, to też nie wchłaniają podkładu i też tak dobrze nie rozprowadzają. On jak widzicie jest taki delikatnie szarawy, ale później pod pudrem i innymi kosmetykami to nie ma z nim problemu. Pod oczy i na niedoskonałości nałożę L'Oreal Perfect Match. To jest taki korektor z aplikatorkiem. Też niedużą ilość i też rozcieram Beauty Blenderem. I teraz czas na utrwalenie. Użyję pudru z MACa Studio Fix w kolorze NC15. I do tego też użyję pędzla, to jest Makeup for You, dam Wam linka do haulu, gdzie zamawiałam te pędzle.
Bardzo kryjący i fajny jest ten puder, bo naprawdę daje. Widzicie, raz zanurzyłam pędzel i to mi starcza na całą twarz, ale też nie jest taki super matowy, że mimo wszystko widać człowieka pod tym, a nie taka, wiecie, warstwa tapety. Dlatego go lubię. Czas na róż. Mój ukochany róż to jest Down Boy z The Balm i do nałożenia tego różu użyję Sigmy F40. Czas na rozświetlacz MAC Soft and Gentle i pędzel Hakuro H22. Na oczy Paint Pot, na oczy, na powieki Paint Pot z MACa Soft Ochre i do oczu paleta Too Faced Chocolate Bar. Jako pierwszy pójdzie ten beżowy cień na całą powiekę i nałożę go pędzlem, jak tylko go znajdę. Sigma E55. Wezmę moją nową miłość, to jest właśnie jeden z tych takich azjatyckich pędzelków, to jest taki fluffy pędzelek, taki, no wiecie, puchaty, tylko ścięty, taki jak do rozcierania, tylko ścięty. I użyję tego jasnobrązowego cienia i nakładam w załamaniu. Z drugiej strony to samo. Teraz biorę drugi taki puchaty pędzelek, też z tej firmy Makeup For You i użyję tego różu, takiego zimnego, bladego różu do roztarcia. Teraz biorę ten mój ulubiony cień z palety, to jest taki opalizujący róż, tym samym pędzelkiem i nakładam nie od końca, tylko od początku do mniej więcej środka powieki, tak go wklepując i żeby tutaj się ładnie zblendował z tym brązem. Teraz ten taki bardzo świetlisty róż, nakładam go delikatnie tutaj pod brwiami i w kąciku. Jeszcze, żeby ten makijaż nie był taki rozmyty. Wiecie, bo w tym makijażu, dla mnie przynajmniej, chodzi o to, żeby on był taki nie bardzo widoczny, subtelny, ale to, co ma być podkreślone, niech będzie podkreślone. Więc biorę jeszcze ścięty pędzelek z EcoTools i ten taki brązowo-złoto-zielony cień nakładam Zamiast kredki, żeby podkreślić dolną linię rzęs. Później biorę Shading Brush z Real Techniques i rozcieram tak raczej do dołu tą kreskę, żeby nie była wyraźna. Ok, kiedy to mamy zrobione, to jeszcze jeden ważny krok, który powinnam zrobić przed malowaniem oczu, ale zapomniałam. To jest Beauty Elixir z Caudalie, który daje taki blask, też on ma utrwalać makijaż. Po pierwsze zdejmuje tą pudrowość, która też wiadomo przeszkadza w makijażu letnim, bo chcemy wyglądać jak najbardziej naturalnie. I uwielbiam ten zapach. Ja sobie całkiem sporą dawkę tego aplikuję na twarz, to już w zależności jak lubicie, czy lubicie taki efekt, czy nie. I niech nam to wszystko ładnie wyschnie. Brwi ostatnio bardzo polubiłam tą kredkę z Maybelline, tu już mi się wszystko starło. To jest Brow Satin w kolorze Dark Blonde i ona z jednej strony tu ma taką tradycyjną kredkę wykręcaną, a z drugiej strony ma taką fajną gąbeczkę nasączoną jakby cieniem. I to, co ja robię, to delikatnie po prostu dodaję troszeczkę koloru w miejscach, gdzie no te brwi potrzebują wypełnienia, ale ich jakoś nie maluję i nie chcę, żeby były jakieś, wiecie, takie wyrysowane. Tylko utrwalam tym żelem do brwi, który ma trochę koloru i to jest I Tint My Brows, I Heart Makeup. I to jest kolor Fairest. I on też trochę fajnie tak rozjaśnia te brwi i jakby rozmywa, wiecie, o co mi chodzi, że nie są takie wyraźne. Ok, i teraz zalotka. I użyję maskary z Benefitu Roller Lash. Teraz jeszcze usta, no i tradycyjnie konturówka Petsfy, którą obrysowuję, ale też wypełniam całe usta. I rozcieram kontur palcem, żeby nie był taki ostry i wyrysowany, żeby to wyglądało bardziej naturalnie. I mogłam zostawić samą tą pomadkę, ale ona jest bardzo matowa i taka bardzo nude, więc dodam troszkę jej troszkę życia. To jest taką pomadką, to jest Maybelline 132 Sweet Pink Color Sensational. Bla.
I nakładam ją tylko na środek. I tak wygląda cały mój makijaż. Wiadomo, jedni powiedzą, że to za dużo, drudzy za mało, że naturalny, nienaturalny. To jest odwieczna dyskusja tocząca się na YouTube. To jest mój letni makijaż. Jeszcze Wam powiem, co mam na paznokciach. To jest Essie in the Cabana 830. Taki coś pomiędzy turkusem a niebieskim. Coś takiego. Fajnie to na lato wygląda, do takiej jasnej sukienki jak mam dzisiaj. Jest ok. I jeżeli chodzi jeszcze o zapach, to użyję mojego ukochanego Acqua di Gioia. I to nie jest Acqua di Gio, bo Acqua di Gio to jest inny zapach. To jest Acqua di Gioia, jakby ktoś pytał. I nagrałam też ostatnio film o moich ulubionych perfumach, także jeżeli macie ochotę go zobaczyć, to dam Wam link na dole. No i tak, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, ja już uciekam. Dzięki, że byliście ze mną. Dajcie kciuka, jeżeli Wam się podobało. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Też będzie mi bardzo miło, jeżeli subskrybujecie mój kanał. I jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Szusz, powiedz, że macie gdzieś nożyczki, żeby pokroić ten szczypiorek następnym razem, bo aż mi się serce kraje. Jak ci Tomasz zostawia takie zadanie.